Serdecznie, z racji, że dzisiaj mam bardzo mało czasu, robimy bardzo szybki trening ramion. Także słuchajcie, dbamy o siebie, robimy regularne treningi, najważniejsza jest regularność. Także słuchajcie, myślę, że nie ma co zwlekać, bo naprawdę nie mam czasu, a regularność musi zostać zachowana. Także sądzę, że trzeba się już rozciągać i robimy trening ramion. Także słuchajcie, rozgrzewamy się. Będzie konkretny trening. Po tym treningu naprawdę no będzie dużo pompek, że tak powiem, ale to nie tak, że będziemy robić serię pompek, po prostu będziemy bardzo to wszystko, że tak powiem, yy, robić w taki sposób, wykonując kilka serii różnego, różnych rodzajów ćwiczeń, takie coś jak w tej chwili to się bardzo fajnie mówi, kalistenika, bardzo popularne. Nie są to takie typowe, słuchajcie, pompki, w których robicie po dwadzieścia trzydzieści pompek. Ja nie jestem w stanie tego robić i podejrzewam, wiele ludzi takich jest, że nie potrafi zrobić y, serii kilku, y, kilkunastu, nawet kilkudziesięciu pompek. Dlatego słuchajcie, trzeba do tego się przygotować i tak właśnie te ćwiczenia będą wyglądały. Będziemy się przygotowywać, aby w przyszłości wykonać tego typu serie, tak? No tutaj ramiona, słuchajcie, trzeba dobrze rozgrzać, trzeba dobrze rozgrzać łokcie, nadgarstki również będziemy wykonywać, słuchajcie, takie coś jak e, plank, tak? Będzie wszystko, będą ćwiczenia ogólnorozwojowe, ale te ćwiczenia będą tak skoordynowane, że będziemy głównie budować tutaj e, te e, barki, e, ramiona, tak? Ja tak chaotycznie troszeczkę się rozciągam, słuchajcie, ponieważ muszę to zrobić bardzo szybko, bo chcę zrobić mocny trening, mocny, bardzo mocny trening chcę zrobić, tak? I intensywny, ale też jestem ograniczony czasowo, mam w tej chwili dosłownie piętnaście, maksymalnie dwadzieścia minut. No, potem jeszcze troszeczkę muszę, wiecie, wyłączyć to wszystko, te nagrywanie i tak dalej, no dwadzieścia minut. Ten trening będzie trwał z dwadzieścia minut. Dobra, rozgrzewamy się jeszcze troszeczkę i za chwileczkę będziemy robić. Będzie, słuchajcie, ostro, będzie ostro, tak? Ja to zrobiłem totalnie na spontana. Dzisiaj trening o dwudziestej, nie o dwudziestej pierwszej, bo nie mogę o dwudziestej pierwszej. Coś mi wypadło, dlatego mówię, szybko biorę y, telefon i robimy live'a, tak? No musi być regularność. Co dwa, trzy, mówię, dwa dni przerwy, yy, trzy dni przerwy to jest maksymalnie, co ja sobie pozwalam, tak, na prze-, jako taką przerwę. Dobra, dawaj, słuchajcie.
Troszeczkę tutaj też będę, że tak powiem, troszeczkę nogi też trzeba rozgrzać, tak? Całe ciało trzeba będzie rozgrzać. Także takie ćwiczenie myślę, że jest optymalne. Mówię, ja jestem w tej chwili, nie jestem w ogóle rozgrzany, także jadę totalnie na spontana. Tutaj mam fajnie wychłodzony, wychłodzony pokój. Okej. Słuchajcie, myślę, że też kolana troszeczkę. Kolana. I tutaj kostki, tak? To wszystko będzie potem za chwileczkę u nas pracować. Ramiona myślę, że już mam rozgrzane w miarę dobrze. Dobra, słuchajcie. No jeszcze sekunda, jeszcze, jeszcze dajcie trzydzieści sekund się rozgrzać. Musicie się, słuchajcie, dobrze rozgrzać. Jeżeli chcecie robić ramiona, to musicie rozgrzać, bo zaraz będziemy robić plank, będziemy robić różnego rodzaju takich wytrzymałościowych ćwiczeń. Dobra, będzie moc, będzie mocno. Nie wiem, czy mnie słychać, nie sprawdzam, ilu was, ilu was jest w tej chwili. Mówię spontan, live totalnie na spontana. Także działamy ostro, działamy ostro. Tak, tak samo wam polecam, żebyście również wykonywali ćwiczenia spontanicznie. Nie ma się co patyczkować, słuchajcie, ważne jest, żeby ćwiczyć w każdym momencie, tak? Ja się dopiero tego, słuchajcie, będę uczył. Ja się dopiero tego <laughs> uczę, żeby wykorzystywać każdy, każdy, każdy moment. Dobra, słuchajcie, myślę, że troszeczkę tak. No nie wiem, czy moje ramiona są już wystarczająco rozgrzane. Okej. Pompka. A! Okej, jako tako. Zaraz się rozgrzejemy. Takich kilka zrobimy powtórzeń, to się już rozgrzejemy. No, ja naprawdę z pompkami mam problem. Mam moje ciało naprawdę, dziewięćdziesiąt sześć kilo się ważyłem w tym momencie. Ja mówię, ja jeszcze nie deklaru-, nie deklaruję w tym momencie jakiegoś odchudzania, ale to będzie. To będzie, słuchajcie, nie można wszystkiego od razu. Jeszcze z dwa razy. Dobra. Okej. Dobra, teraz tak. To jest moc. Okej. Teraz zrobimy coś takiego. O, i spróbujemy po przekątnej sięgać tutaj, tak. Prawą ręką, ręką sięgamy, sięgamy lewej kostki, lewą ręką sięgamy prawej kostki. Także ramiona tutaj pracują, słuchajcie. Taki trening. Ja sobie dosłownie trzy minuty przed rozpoczęciem ćwiczenia mniej więcej z-, zaplanowałem, jakie będę ćwiczenia wykonywał. Także słuchajcie, tutaj no jest na spontana robione. Dosłownie, tak? Dosłownie na spontana. Teraz w ten sposób zrobimy. Troszkę lepszą deskę i uciekamy.
Troszeczkę tak. O. I uciekamy, oddalamy ręce. Tutaj ramiona, klatka piersiowa pracuje. Pracują, tak? Jest moc. Musi być moc. O to tutaj chodzi. Ja muszę dychnąć. Długo tak nie wytrzymamy, tak? Bardzo ciężko mi to przychodzi. Słuchajcie, mam dziewięćdziesiąt pięć, sześć kilogramów. Jeszcze się pojadłem przed chwilą, że tak powiem, nażarłem się, tak. Dlatego jest ciężko. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. Zrobimy kilka, trochę tricepsa zrobimy. W ten sposób. Macie jakąś ławeczkę? Spróbujcie. O, i kilka, kilka takich powtórzeń, tak? Idziemy za ciosem. Kilka takich powtórzeń. To jest dobre na ramiona. Dobra, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Podłączyłem sobie szybko mikrofon. Ok. Ja mam problem z tricepsami, mam bardzo słabe. Ok, teraz znowu ćwiczenia ogólnorozwojowe. Zrobimy kilka powtórzeń. Wiecie, typowe, tak? Coś takiego. Cyk, cyk. Bardzo dobre ćwiczenie. Podnieść się kilka razy trzeba, niby pompki, ale <laughs> naprawdę polecam kilka razy to wykonać. Dla tych, którzy są wysportowani, to to jest takie łatwe ćwiczenie, ale zróbcie kilka takich powtórzeń. Ci, którzy naprawdę szukają formy, tak jak ja, naprawdę mega wymagające ćwiczenie. Jeszcze trochę. Jeszcze z pięć razy może powtórzymy. Damy radę może. Aczkolwiek czuję, że mogę nie wytrzymać. Jedziemy. I się rozgrzałem, słuchajcie. Gitara, o to chodziła, tak? Nie poddajemy się. Wszystko pracuje, już brzuch pracuje. Jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, nie dam rady. Okej. Jest dobrze, jest dobra rozgrzewka była. Słuchajcie, trzydzieści sekund przerwy. Nie wziąłem wody, mam ręcznik, gdzieś tu powinienem mieć. Nie wziąłem wody. No pierwszy pot mam. Nie wiem, ilu was jest, naprawdę. Nie wiem również, czy mnie słychać. Także zobaczymy. Ok. Chwilę przerwy. Niech sobie te mięśnie troszeczkę odpoczną. Naprawdę było, myślę, ostre wejście. No, jeszcze jest dziesięć piętnaście minut. Zrobimy jeszcze dwie takie, takie serie. Chwileczkę muszę odpocząć. Dobra.
Powtórzymy te ćwiczenia za chwileczkę. Coś podobnego zrobimy. Dobra. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę oddalę sobie troszeczkę. Chociaż nie, maty nie, muszę być tak. Musi być tak, żebyście w miarę widzieli i żeby w miarę też ja tutaj miał miejsce do ćwiczenia. Jak widzicie, warunki mam takie średnie, ale to jest nieważne. Ważne jest sobie ćwiczyć. Nieważne w jakich warunkach. Niech wam nikt nie powie jakichś ograniczeń, niech wam nikt nie stawia ograniczeń żadnych, a sami sobie ograniczeń nie stawiajcie. Dobra, robimy to co przedtem. No to coś podobnego zrobimy, tak? Cyk, teraz powinno być łatwiej, aż trudniej. Trudniej pod kątem, że mięśnie bardziej zmęczone. Łatwiej, bo już wszystko rozgrzane jest bardziej, tak? No, powiem wam, ja tak długo nie pociągnę, tak? Może w ten sposób, że te mięśnie zdąży bardziej odpocząć, tak? Aha, będzie lepiej. No, dla mnie jest to mega. Dla mnie jest to mega. No. Spróbuję troszeczkę, słuchajcie, bo przez najbliższe, najbliższe kilka dni nie będę robił tych ćwiczeń takich, także mogę troszeczkę sobie te mięśnie zakwasić, tak? Nic nie stawia, nie stawia na przeszkodzie. Dobra, nie stoi na przeszkodzie, tak, o. Dobra, no to co przedtem. I spróbujemy dotykać dłonią kostki. Dobrze. No jak nie sięgnąć, jak nie sięgniecie, to nie szkodzi. Ja mam problem z sięgnięciem, aczkolwiek lewa. O, ciężko. Ja jestem, słuchajcie, troszeczkę zdeformowany, mam skoliozę kręgosłupa i jest mi ciężko sięgnąć, tak? Dobrze, próbujemy. Próbujemy, tak? Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Dobra. To wyciąganie, słuchajcie, powinno teraz być nie dam rady. Dlatego spróbujemy te ogólnorozwojowe. Ja wyciąg... Kurczę, no może nie utrzymam się długo w tej desce. Od razu mówię. Spróbuję. Parę razy wyciągnąć. Hmm. Dobra, słuchajcie, spróbujemy te, te. No jest mega. Ja już mam, kurczę, że tak powiem, ciepło. Spróbujemy zrobić kilka razy, tak.
Jest moc. Dobra. Okej. I tricepsa. Robimy tricepsa, tak? Dajmy ostro. No jeszcze mam chwilę czasu. Uff. Nie poddajemy się. Słuchajcie, ciężko jest, ale robimy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Au! No, pali. Dobra, spróbujemy jeszcze kilka tych ogólnorozwojowych z całym ciałem. Spróbujemy zrobić, słuchajcie, siedem powtórzeń. Ja nie dam rady więcej, ale deklaruję, że te siedem spróbuję, już mi się ręce trzęsą, mięśnie już nie dałem rady. Dobra, siedem powtórzeń. Ja tak powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, zrobimy dziesięć. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak? Dobra. Mega. Zrobimy dziesięć powtórzeń jeszcze tricepsa. Dobra. No jest ćwiczenie na ramiona. Są ćwiczenia na ramiona. Uwierzcie mi. Macie krzesełko, kanapę, cokolwiek. Raz, dwa, trzy, cztery. Lepiej nogi dalej. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No ja nie dam rady więcej. Dobra, słuchajcie, minuta przerwy. Za trzydzieści sekund. Bo spróbujemy zrobić jeszcze jedną serię tych ćwiczeń. Już sam nie wiem, czy zrobię kolejność odpowiednią. Dobra. Jest moc. Jest moc. Dobra, słuchajcie. Pamiętajcie, nie dajcie sobie wmówić, że nie dacie, nie dacie rady. Mnie też wmawiają. Nie poddam się, tak? Nie poddam się. Będziemy walczyć. Dobra, czuć te ramiona, czuć. Naprawdę. Jest moc. Próbujemy. Zaraz jeszcze zrobić coś. Uff. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. No nie ma lekko, słuchajcie. No trzeba, trzeba troszeczkę się zadbać, trzeba jakoś wyglądać. No przede wszystkim z tym brzuchem. No ale tu trzeba niestety M, M Z, tak? Mniej żreć. <laughs> To jest podstawa. Okej. Okej. Dobrze, kurczę. Słuchajcie, spróbujemy zrobić tego typu ćwiczenie takie i dociąg w ten sposób. O. Żeby troszeczkę urozmaicić.
Ważne, że barki. Dobra. Słuchajcie. Jest dla mnie to naprawdę mocne. Ja jeszcze spróbuję zrobić dziesięć powtórzeń. No naprawdę mięśnie tutaj już wywaliły. dziesięć powtórzeń, żeby to jeszcze troszeczkę podciągnąć, żeby utrzymać się w tych ćwiczeniach. Robię te ogólnorozwojowe, no mega naprawdę, ale w tej chwili dla mnie one są chyba jedyne, które mogę kontynuować, tak? Dobra, spróbujemy dziesięć razy zrobić. Raz, dwa, trzy. A spróbujemy teraz, żeby podnieść się w ten sposób. Może w tą stronę. Będzie in-, inaczej troszeczkę. Jakby odwrotne kółko, słuchajcie. Na ramiona! Jeżeli ktoś może, macie pokazane ćwiczenia. Jeżeli ktoś może, może w tym, może robić więcej pompek, tak? No ja nie dam rady. Ja robię to, co mogę, tak? Dobra. Padam, padam. Słuchajcie. Spróbujemy. Jak to zrobić? Tak trochę. Kurde. Czekajcie. Jak to szło? No utrzymać się w tej pozycji trochę. Tak, o. Dobra, tak. Utrzymać się. Za trzydzieści sekund spróbuję utrzymać, słuchajcie. Jest mega. Słuchajcie, spontaniczne ćwiczenia, ale trzeba. Trzeba było wykonać. Później nie mogę. Planowany live był na dwudziestą pierwszą. Przepraszam z góry, że zmieniłem to na dwudziestą, ale później nie mogę. Jeszcze wytrzymać z dziesięć sekund. Dobra? Ja! Mega! Mega, słuchajcie, były ćwiczenia, były mocne. Już nie będę przeginał. Słuchajcie, nie będę przeginał. Dlatego wyluzuję. Wyluzuję i pozwolę moim mięśniom troszeczkę odpocząć, tak? Nie wiem, czy mnie słychać dobrze. Ćwiczenia naprawdę były mega, moim zdaniem. Szybka akcja. Mam nadzieję, że skorzystaliście. Najważniejsza jest regularność. Dobra. Rozciągamy trochę te mięśnie, któreśmy tak mocno tutaj, że tak powiem, yy, któreśmy tak mocno aktywowali, tak?
I rozciągniemy i zaraz będziemy kończyć. Słuchajcie, no powiem tak, ja nie jestem całkiem laikiem, jeżeli chodzi o pompki. Coś tam umiem, tak? Kilka tych pompek zawsze tam w wieku szkolnym, tam z dziesięć, dwadzieścia, no, chyba tam około czterdzieści pompek potrafiłem robić. Teraz jak będę w stanie zrobić dziesięć, to już naprawdę, nie? Ale te ćwiczenia są takie, że no jest perspektywa, że w przyszłości będę robił kilka, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt może tych pompek, no bo ogólnie te ćwiczenia są wzmacniające, tak? Tak zwana kalistenika to nie są robienie typowych pompek, tylko różnego rodzaju ćwiczenia. Ja się postaram wgłębiać ten temat. Słuchajcie, nigdy nie, nie robiłem takich ćwiczeń, ale wiem, że to jest dobre i przygotuję sobie kolejne, w kolejnych moich live'ach takie ćwiczenia, słuchajcie, e, takie konkretne, że tak powiem, e, e, że tak powiem, takie konkretne ćwiczenia jakieś, tak? Czy może nawet jakąś aplikację, słuchajcie, uruchomię sobie i będę się na tym wzorował. Gdzieś oglądam te treningi i, i sobie te ćwiczenia robię, że tak powiem, te, te treningi przygotowuję, tak? No, wszystko przed nami. Najważniejsze rozpocząć. Ja rozpocząłem ze trzy tygodnie temu. To jest mój dziesiąty live, tak? Robię to na razie regularnie, co drugi dzień mniej więcej, co drugi, trzeci dzień. Najczęściej weekend odpuszczam. Dobra. Jeszcze trochę się rozciągniemy, wyciszymy te mięśnie. A tu mi jest jakby troszeczkę łatwiej. Może ta noga inaczej jest. O tak. Tu mi jest ciężej, tak jakby, nie wiem, coś tam jest, co mnie tam trzyma. Okej. Jeszcze troszeczkę się... Pamiętajcie, rozgrzać się zawsze przed treningiem, ćwiczyć intensywnie, a później robimy, słuchajcie, takie lekkie rozciąganie tych mięśni, wyciszenie organizmu. Dobra. Dobra, wszystko. Mam nadzieję, że trening Wam się spodobał, że też go powtórzycie, że będziecie wykonywali te ćwiczenia może troszeczkę w nieco innej kolejności, jak dacie radę. Najważniejsze to jest ćwiczyć i nie poddawać się, nawet jak nie macie czasu, tak jak ja dzisiaj. Szybki trening, piętnaście dwadzieścia minut, lekka rozgrzewka, lekkie zakończenie i kończymy. Dziękuję Wam, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.